Stan wojenny na obszarze całego kraju.
Ja wnoszę to za, za zdrowie pana generała.
Как это, как, как это возможно?
Podpisze akt traktatu lizbońskiego.
This is, this is uh, really...
Prezydenci, rezydenci. Polecam. Stanisław Michalkiewicz.
Witam wszystkich Państwa na kanale pana Stanisława Michalkiewicza. Jesteśmy na konwencji pana Grzegorza Brauna. Jesteśmy w Krakowie. Jest tłum ludzi, nie wiem, trzy tysiące, może więcej. Panie Stanisławie.
Nie wiem, bo nie liczyłem. Ja też dopiero przyjechałem.
No, ja pamiętam czasy te U P R-owskie, gdzie jak były te konwencje Janusza.
No, to były skromniejsze. Teraz demokracja kierowana zwłaszcza bardzo się rozwija. To i po parkingach widać, że tłok jest niesamowity. Także może rzeczywiście spotkałem wielu znajomych z zagranicy, z zachodniej Europy i z Ameryki. Także nawet z tak odległych stron zwolennicy Grzegorza Brauna przyjechali, żeby go tu wesprzeć.
Ale też można powiedzieć, że przyczynkiem do nagrania jest najnowsza książka pana Stanisława Michalkiewicza, Prezydenci, Rezydenci. Jest to niepoprawny przegląd biografii prezydentów trzeciej R P. No, panie Stanisławie, trochę było tych naszych prezydentów, rezydentów. No, to nawet były, można powiedzieć, że komiczne postacie.
No, niektóre miały takie elementy komiczne, chociaż raczej bym powiedział, że z punktu widzenia państwowego to były to prezydentury groteskowe, bo chciałbym to sprost- tu sprostować. To nie są biografie tych prezydentów, to są raczej przeglądy ich prezydentur. Dlatego, że ja się nie zajmowałem, ani pan, ani ja, nie zajmowaliśmy się życiorysami, zwłaszcza w okresach poprzedzających objęcie urzędu prezydenta, tylko samymi przebiegami prezydentury, które no rzeczywiście miały charakter nie tyle może komiczny, co groteskowy, dlatego że w grotesce są elementy komiczne, ale obok tragicznych.
No, można powiedzieć, że opisywaliśmy, tak jak powiedziałem, takie komiczne sytuacje, jak właśnie czy Lecha Wałęsy, jak zbierał podpisy na prezydenta, ale no, można powiedzieć, że kampania wyborcza Aleksandra Kwaśniewskiego, zwłaszcza ta druga, gdzie można pokazać, pokazał swoje takie prawdziwe oblicze, gdzie mieliśmy do czynienia z taką finlandyzacją polityki.
No, rzeczywiście Aleksander Kwaśniewski to był osobliwy prezydent. Ja muszę powiedzieć, że nie jestem obiektywnym sędzią w tej konkurencji, dlatego że uważam Aleksandra Kwaśniewskiego za prawdziwe nieszczęście dla Polski. Nawet nie ze względu na jego przeszłość czy <clears throat> jakieś uwikłania, tylko ze względu na to, że on podporządkował swoją prezydenturę właściwie Takim nadzieją na zrobienie kariery międzynarodowej już po zakończeniu drugiej kadencji prezydenckiej, z ogromną szkodą dla państwa polskiego, dlatego że wskutek tego nie wykorzystał rozmaitych okazji, dzięki którym można było załatwić pewne sprawy korzystne dla państwa polskiego, no ale te okazje zostały stracone raz na zawsze.
No, można powiedzieć, że tym takim podlizywaniem się establishmentowi europejskiemu czy światowemu, no Aleksander Kwaśniewski nic nie ugrał.
No, nawet nie zrobił kariery, na którą liczył. Wylądował w rezultacie na posadzie jakiegoś burgrabiego u, u ukraińskiego oligarchy. No to nie jest kariera, chociaż co prawda kolegował tam z Hunterem Bidenem, synem późniejszego prezydenta Stanów Zjednoczonych, więc w tym sensie nawet go to trochę nobilituje.
Szanowni Państwo, ja serdecznie zapraszam wszystkich na stronę prezydenci rezydenci kropka p l. Tam po zapisaniu się będą państwo, ci, którzy się zapiszą, będą mieli dostęp do nagrania mojego ze Stanis-, panem Stanisławem Michalkiewiczem. Ono jest tylko dla tych, którzy się zarejestrowali oraz też będą specjalne bonusy i serdecznie zachęcamy właśnie do książki Prezydenci Rezydenci. Z naszej strony chyba to już wszystko, bo rozpoczyna się konwencja za chwilę. Pan Stanisław musi iść, kamerzysta musi iść nagrywać, także tutaj dużo się dzieje.
Jasne, jesteśmy w cęgach reżimu.
Do zobaczenia.
Widmo krąży po Europie. Widmo komunizmu. Teraz trochę wolniej krąży, dlatego że zwycięstwo wyborcze Donalda Trumpa w Stanach Zjednoczonych doprowadziło do powstrzymania rewolucji komunistycznej, która się przewalała przez Amerykę Północną i przewala się przez Europę. Jednej kadencji Donalda Trumpa nie wystarczy, żeby nie tylko powstrzymać rewolucję komunistyczną, ale wykorzenić ją stamtąd, a w rezultacie również u wszystkich wasali Stanów Zjednoczonych, a my do tych wasali należymy.
Proszę Państwa, nam się wydaje, że rewolucja komunistyczna już się skończyła, bo dlatego nam się tak wydaje czasami, że my znamy tylko jedną strategię rewolucji komunistycznej, mianowicie strategię bolszewicką. Ale to nie jest jedyna strategia, bo strategia bolszewicka składała się z takich trzech elementów: gwałtownej zmiany stosunków własnościowych, masowego terroru i masowego duraczenia. Przyniosła rezultaty przerażające. I między innymi dlatego, że przyniosła rezultaty przerażające, pod koniec lat sześćdziesiątych promotorzy rewolucji komunistycznej odstąpili od tej, od tej strategii na rzecz strategii pozornie łagodniejszej, ale znacznie groźniejszej. W tej strategii nowej na pierwszy plan wysuwa się masowe duraczenie miliardów ludzi, które się dokonuje przy pomocy piekielnej triady państwowego monopolu edukacyjnego, mediów i przemysłu rozrywkowego. No i widzimy, co jedno z pierwszych posunięć prezydenta Donalda Trumpa rozbija państwowy monopol edukacyjny. Bo proszę Państwa, jak pisał Czesław Miłosz, wariat na swobodzie największą klęską jest w przyrodzie, a cóż dopiero wariat, który ma władzę. I dlatego walka z, ze zwycięskim pochodem rewolucji komunistycznej jest taka ważna, dlatego że re-, celem rewolucji komunistycznej, bo strategia się zmienia, a cel się nie zmienił. Celem rewolucji komunistycznej jest wyhodowanie człowieka sowieckiego. Czym się charakteryzuje człowiek sowiecki? Czym się różni od normalnego człowieka? Tym, że wyrzekł się wolnej woli, wyrzekł się wolności. W związku z tym drugim celem rewolucji komunistycznej jest stworzenie dla człowieków sowieckich sztucznego środowiska, w którym oni mogliby żyć. Tym środowiskiem jest państwo totalitarne. Czym się charakteryzuje państwo totalitarne? Między innymi tym, że nie uznaje żadnej władzy poza własną, a więc władzy rodzicielskiej, a to jest władza pierwotna względem państwa i autonomiczna względem państwa.
Państwo, państwo totalitarne nie uznaje również władzy religijnej, bo komunizm jest karykaturą religii, w związku z tym nie może uznawać władzy religijnej. I to widmo komunizmu, które po Europie krąży, wcale tego krążenia nie zamierza zatrzymać. Dlatego, że po Europie krąży jeszcze jedno widmo, mianowicie widmo czwartej Rzeszy. Widmo czwartej Rzeszy, które nabrało rumieńców, zwłaszcza po zwycięstwie w Stanach Zjednoczonych prezydenta Donalda Trumpa, który postanowił wyegzekwować od europejskich sojuszników więcej samodzielności i odpowiedzialności. Ale Niemcy są państwem poważnym. Są państwem poważnym i wykorzystały tę zachętę do tego, żeby zrealizować dwa niemieckie marzenia o hegemonii europejskiej, do czego narzędziem jest zbudowanie czwartej Rzeszy, której trzonem i rdzeniem siły byłaby uzbrojona za pieniądze całej Europy Bundeswehra. No i jesteśmy u progu realizacji tego niemieckiego marzenia. Drugim marzeniem niemieckim jest położenie niemieckiego palca na francuskim atomowym cynglu. Do tego celu jest potrzebne utworzenie europejskich sił zbrojnych niezależnych od Sojuszu Atlantyckiego. I jesteśmy u progu realizacji tego marzenia. To marzenie zostało wpisane do umowy koalicyjnej trzech partii, które od maja będą tworzyły niemiecki rząd. Jaki, jaka przyszłość czekałaby Polskę w tej sytuacji? Bo to nowa generalna gubernia. Nowa generalna gubernia, czyli rodzaj niemieckiej półkolonii. I proszę zwrócić uwagę, że narzędziem do realizacji tego celu jest jedna z dwóch postaci demokracji, mianowicie demokracja kierowana.
Takie przykłady zastosowania tej formuły demokracji kierowanej w Europie mieliśmy w ubiegłym roku w Rumunii, teraz niedawno we Francji, no i zaczynamy odczuwać co, coraz mocniej w naszym również kraju. Do tego celu używane są niezawisłe sądy, no i niezależne media głównego nurtu. Proszę Państwa, czy jest możliwość, żeby się temu nie poddać? No, jeden z polityków polskich, którego tu nazwiska wymieniał nie będę, mówił, że co istnieje, to znaczy, że jest możliwe. Co istnieje, to znaczy, że jest możliwe. I chciałbym zwrócić uwagę Państwa na kraj, który tradycyjnie był z Polską zaprzyjaźniony. On teraz jest trzy razy mniejszy od Polski. Ale mimo to, że jest trzy razy mniejszy od Polski i jest członkiem i Unii Europejskiej, i Sojuszu Północnoatlantyckiego, prowadzi własną politykę, której Polska prowadzić nie może. Jeżeli Węgry prowadzą politykę zgodną ze swoimi interesami narodowymi, a Polska jej prowadzić nie może, no to musimy postawić sobie pytanie, dlaczego tak jest. Nie dlatego, że są jakieś obiektywne, niemożliwe do przełamania uwarunkowania. No bo przykład Węgier pokazuje, że można, że to jest możliwe, bo istnieje. Widocznie nasi umiłowani przywódcy albo nie chcą, albo nie umieją, albo mają zakazane uprawianie polskiej polityki. I wiele wskazuje na to, że mają zakazane. Proszę Państwa, żeby, jak może <laughs> nie, nie jest odpowiednim momentem powoływanie się na klasyka demokracji Józefa Stalina, ale klasyk demokracji Józef Stalin oczywiście mówił różne rzeczy, ale miał ciekawe spostrzeżenia. Między innymi, że kadry decydują o wszystkim. O wszystkim. No to skoro o wszystkim decydują, to być może o tym, czy można uprawiać politykę samodzielną, czy nie można. No i skąd takie kadry wziąć? Jak się przekonać o tym, że to są kadry właściwe? No musimy korzystać z kadr, które się sprawdziły.
A tak się szczęśliwie składa, że Grzegorz Braun się sprawdził. Na szczęście nie musimy polegać tylko na jego deklaracjach, które pewnie tutaj złoży, ale możemy te deklaracje wesprzeć przykładami jego działań, których już dokonał, a które świadczą o jego odwadze cywilnej, która nie cofa się przed żadnym, niechby nawet najliczniejszym stadem prowadzonym przez warszawski Judenrat. No to skoro się sprawdził, skoro się sprawdził, to trzeba mu dać szansę. Dziękuję bardzo.
Stanisław Michalkiewicz!
Prezydenci, rezydenci. Polecam. Stanisław Michalkiewicz.